Szanowni Państwo, miało być światowo, miało być nowocześnie, miało być wspaniale, a tak naprawdę na tę chwilę chyba w Warszawie jest po prostu europejsko, bo już w Stanach Zjednoczonych dostrzegają to, że Warszawa, Warszawa nie robi tego tak, jakby chciała to Warszawa. Politycy jakby nie mieli swojego zdania, ale politycy w Warszawie, a tutaj mamy oczywiście prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, tak jakby kopiują wszystko to, co najgłupsze w Ameryce się dzieje, w amerykańskiej polityce się dzieje. Najgłupsze rzeczy, które prezentuje lewica, zwłaszcza amerykańska. Takie są komentarze, takie są konkluzje do decyzji władz Warszawy, prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego o tym, że w urzędach miejskich nie może być żadnych krzyży, że nawet na biurkach urzędników nie może być krzyży. Świecki urząd, świeckie państwo i jak to skomentował Elon Musk, najbogatszy człowiek świata. Głupota. Zapraszam na materiał. Szanowni Państwo, mówiłem tutaj już na kanale Analiza Polityczna o tym, że Rafał Trzaskowski zdecydował o tym, że w warszawskich urzędach nie będą wisieć krzyże. Urząd ma być neutralny światopoglądowo. Pal licho, że krzyża nie może być, ale flaga ideologiczna, flaga L G B T może wisieć. Okej, dobra, nie komentujemy już tego dalej. Beata Kempa wraz z byłym wiceministrem sprawiedliwości Marcinem Warchołem mają w tej sprawie złożyć wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Natomiast były wiceminister sprawiedliwości i poseł suwerennej Polski Sebastian Kaleta chce, żeby decyzji Rafała Trzaskowskiego przyjrzał się prokurator generalny, ponieważ tutaj jest ograniczana wolność wyznania, a to jest niedopuszczalne pod względem prawnym, jak i konstytucyjnym. Moi drodzy, szanowni Państwo, sprawę zauważyli w Stanach Zjednoczonych. Organizacja Free Speech Union skomentowała decyzję Rafała Trzaskowskiego w taki sposób, że Polska należy do najbardziej łokowych krajów świata. Co to znaczy łokowe kraje? Łokowy kraj to jest taki, który po prostu kopiuj, wklej, kopiuje wszystkie najgłupsze pomysły, które się pojawiają, lewicowe pomysły, które pojawiają się na Zachodzie, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. I tutaj wpisy na Twitterze w tej sprawie skomentował właściciel portalu X, dawnego Twittera, właściciel Tesli, właściciel firmy SpaceX, naj, najbogatszy człowiek świata Elon Musk, który wprost powiedział: Polska kopiuje najgłupsze pomysły lewicowe ze Stanów Zjednoczonych. Jaki wstyd. No, szanowni Państwo, cieszę się. Cieszę się, że Musk zabrał głos w tej sprawie i ktoś powie, O co to afera? Jakiś zachodni biznesmen, miliarder komentuje coś, co się dzieje w Polsce. I odpowiem tak, jeżeli ktoś używa tego argumentu. Co robiłyby polskie media? T V N, Gazeta Wyborcza, Newsweek, Okopresy. Co te wszystkie media robiłyby, gdyby jakiś miliarder, czy nawet też Elon Musk zrobił, czy skomentował w taki sposób decyzję Jarosława Kaczyńskiego albo Mateusza Morawieckiego, decyzję jakiegoś ministra rządu Prawa i Sprawiedliwości. Grzałyby tym, grzałyby tym cały czas do granic możliwości. I teraz to też się po prostu przypomina. Pokazuje się. Cytuje się słowa Muska. Proszę bardzo, na Zachodzie już widzą, że to, co robi Trzaskowski, jest głupotą, że kopiuj wklej, kopiuje się te pomysły. I Elon Musk zauważa jeszcze jedną rzecz tak naprawdę w tym wpisie, że Polska robi to bezrefleksyjnie, tak jakby nie miała własnej tożsamości, a przecież posiada własną tożsamość. Krzyż jest częścią tej tożsamości. Polska posiada własną historię, Polacy posiadają własne zdanie. Nie musimy wszystkiego przekopiowywać ze Stanów Zjednoczonych. Mnie to tak, powiem Państwu szczerze, coraz częściej razi, że amerykańska kultura wchodzi do nas po prostu masowo. Amerykanie swoją kulturę pielęgnują, na zewnątrz ją oczywiście sprzedają. Każde państwo ma do tego prawo, ale są państwa, które część tej kultury kopiują czy biorą do siebie, no bo to jest zawsze jakieś urozmaicenie, ale pozostają przy swojej największej um, tradycji. No zobaczmy, jak działają Hiszpanie, Włosi, Japończycy, Chińczycy, a Polacy po prostu bach, wszystko to, co z zachodu, to jest dobre. A nawet bym teraz nie powiedział, czy że z zachodu, ja bym powiedział, że to, co w Unii Europejskiej i to nie całej Unii Europejskiej, tylko to, co ten trzon Unii Europejskiej, brukselsko-niemiecki, francuski nam narzuca, my mamy tutaj w Polsce kopiować. Świeckie urzędy, no to Rafał Trzaskowski, proszę bardzo, robi, robi świeckie urzędy. Na to ma czas, to chce robić i to, yy, proszę bardzo, skutkuje tym, że najbogatszy człowiek świata uważa to za głupotę, kopiowanie pomysłów i wstyd. I co? Wstyd panu, panie Rafale Trzaskowski? Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Poproszę o komentarze, tak jak zwykle, o łapki w górę i subskrypcję kanału Analiza Polityczna. Do zobaczenia.